Cześć, przed sobą mam NUKI, mam Smart Lock. W tym filmie pokażę, jak skonfigurować Smart Opener dla tego urządzenia. Najpierw upewnij się, że usuniesz tę taśmę, aby aktywować baterię. Gdy to zrobisz, przejdź do menu w aplikacji NUKI. Zarządzaj urządzeniami i wybierz Opener. Teraz skonfiguruj Opener. Stuknij dalej. Wpisz swoje imię. Dalej. Przytrzymaj przycisk na Openerze przez 5 sekund. Upewnij się, że Opener jest naładowany. Stuknij dalej. Teraz zostanie pobrana i zainstalowana aktualizacja oprogramowania dla Openera. Naciśnij przytrzymaj przycisk i stuknij zrobione. Wybierz nazwę dla Openera. Lokalizacja. A teraz możesz połączyć Opener z mostkiem. Teraz wybierz domofon lub inne drzwi, proszę. I tutaj mamy tutorial, jak połączyć go z domofonem. Proszę, wybierz markę domofonu. Teraz zrób zdjęcie obecnego okablowania swojego domofonu, a następnie włóż kable do domofonu. To możesz użyć tych kabli, które są dołączone do oryginalnego opakowania. Postępuj z instrukcją. Zamontuj opener. Zamknij domofon. A teraz możesz skonfigurować swój opener. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, zostaw lajka i zasubskrybuj.